Jest to konferencja przygotowana przez zespół trzy W Banku Gospodarstwa Krajowego oraz przez trzy regiony. Region Mazowiecki, region Podlaski i region Łódzki. Chciałabym na początek mm, przywitać dyrekcję regionów wraz z ich zaproszonymi gośćmi i oddać na chwilę głos panu dyrektorowi Bartoszowi Kraczkowskiemu z regionu mazowieckiego.
Szanowni Państwo, mam wielki zaszczyt powitać dzisiaj Państwa na naszej konferencji organizowanej przez Bank Gospodarstwa Krajowego. Jest mi niezwykle miło. Witam wszystkich przybyłych gości, witam naszych prelegentów, witam wszystkich, którym, e, dla których ważna jest idea trzy W, czyli woda, wodór, węgiel, e, o czym będziemy mieli okazję dzisiaj e, podyskutować w ramach różnych paneli dyskusyjnych. Jako dyrektor regionu mazowieckiego, tak jak tutaj koleżanka wspomniała, Bartosz Kraczkowski, mam przyjemność współorganizować dzisiejszą konferencję. Oprócz regionu mazowieckiego współorganizatorami są region łódzki i, i tutaj mamy przedstawiciela regionu łódzkiego. Witam panią Beatę Janusz-Kozłowską, dziękuję. I Szymona Rogaczewskiego, dyrektora regionu podlaskiego. Szanowni Państwo, Gospodarstwa Krajowego to już od ponad stu lat mamy okazję wspierać rozwój społeczno-gospodarczy naszego kraju. Podejmujemy szereg inicjatyw, które skutkują właśnie zwiększeniem ilości miejsc pracy, czy też poprawą infrastruktury mieszkaniowej, jak i infrastruktury drogowej. Jesteśmy silnym partnerem dla naszych firm, które rozwijają się na rynkach zagranicznych, gdyż mocno wspieramy transport. Także jesteśmy dużym wsparciem dla, dla partnerów i dla wszystkich beneficjentów naszego kraju. Jeżeli chodzi o kwestię dotyczącą naszej strategii, bo tutaj kilka słów. Szanowni Państwo, dla nas jesteśmy, znaczy naszą misją jest wspieranie rozwoju społeczno-gospodarczego naszego kraju. Jesteśmy liderem programów wspierających właśnie rozwój społeczno-gospodarczy, a nasza, nasza strategia bazuje na takich trzech fil- bardzo silnych filarach, czyli zrównoważonym rozwoju, zaangażowaniu społecznym oraz współpracy międzynarodowej. Jeżeli chodzi o kwestię dotyczącą samych regionów, drodzy Państwo, to jesteśmy obecni w każdym województwie. Mamy szesnaście regionów, które służą jako centra kompetencji, wymiany doświadczeń, a także są nieocenioną pomocą w kontekście pozyskiwania profesjonalnej informacji w za-, w zakresie programów, które realizujemy, które mają na celu, tak jak wspomniałem, zrównoważony rozwój Polski. Lokalnie tworzymy takie ekosystemy, pracując z bankami spółdzielczymi, innymi komercyjnymi, wspierające rozwój lokalnych społeczności.
Dostarczamy bezpośrednio bądź też ze współpracy z naszymi partnerami finansowymi rozwiązania do realizacji właśnie wspierających rozwój społeczno-gospodarczy. Działamy i jesteśmy obecni w różnych obszarach gospodarki, w tym w zakresie inwestycji, wspierania eksportu, w obszarze innowacji, jak i w obszarze infrastrukturalnym. Jesteśmy również niezwykle jakby istotnym partnerem w kontekście współpracy z jednostkami samorządu terytorialnego. Ja dodam tylko, że co piąta złotówka z finansowania, które udzielamy, jest skierowana do samorządów bądź też spółek komunalnych. Jesteśmy silnym wsparciem, jeżeli chodzi o organizowane przetargi. Tutaj właściwie jesteśmy praktycznie cały czas widoczni, staramy się to finansowanie udzielać we wszelki możliwy sposób. A nasze zaangażowanie na koniec dwa tysiące dwudziestego roku, jeżeli chodzi o ten sektor samorządowy, przekroczyło ponad szesnaście miliardów złotych. Drodzy Państwo, to tak pokrótce, jeżeli chodzi o samą jakby ideę, samą misję naszej instytucji. Jeżeli chcieliby Państwo porozmawiać o szczegółach, jak możemy wesprzeć czy jednostkę samorządu terytorialnego, czy, czy Wasze firmy, zapraszam do rozmów kuluarowych.
Witam Państwa serdecznie. Tak, ja nazywam się Bogdan Zawadewicz, jestem dyrektorem Biura Analiz Ryzyka Geopolitycznego w Banku Gospodarstwa Krajowego. Natomiast dzisiaj występuję tutaj w nieco innej roli, która jest związana z moją drugą funkcją w banku, a mianowicie jestem menadżerem w programie modelu biznesowego w programie Infrastruktura, Transport i Logistyka. Paradoksalnie te tematy infrastrukturalne, logistyczne, transportowe są również związane z kwestiami geopolitycznymi i geoekonomicznymi. Oczywiście z wiadomych względów my największą uwagę dzisiaj poświęcamy oddziaływaniu tematów ukraińskich na, na te obszary, na ten sektor, także w naszym programie I T I L.
Szanowni Państwo, nazywam się jeszcze raz Dorota Kosmalska, jestem głównym specjalistą do spraw rozwoju w firmie S B B Energy. W pierwszej kolejności, zanim przejdę do opowiadania o naszych dwóch realizacjach wodorowych, które są naszymi perełkami, to w pierwszej kolejności chciałabym trochę powiedzieć o spółce, czym się zajmuje i w jakich dziedzinach się specjalizujemy. Spółka S B B Energy została utworzona w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku jako Remak Rozruch i wtedy zajmowaliśmy się przede wszystkim rozruchami mechanicznymi i technologicznymi. No i w czasie trwania istnienia spółki, spółka się rozwijała, wchłaniała inne podmioty, rozbudowywała się pod względem kompetencji. W międzyczasie też popełniliśmy dwa projekty dofinansowane dotyczące hybrydowych technologii odazotowania oraz hybrydowych układów absorpcyjnych do redukcji emisji rtęci z zastosowaniem wysokoefektywnych komponentów polimerowych.
Um, aż doszliśmy do roku dwudziestego, gdzie pod-, została podjęta decyzja o rozwijaniu nowych technologii w firmie. Nowych technologii rozumiemy tutaj jako nowe technologie, czyli odnawialne źródła energii, technologie wodorowe. Wodór wprowadzenie. Skąd ten wodór, o co chodzi? Jak Państwo zdają sobie na pewno sprawę, polityka Unii Europejskiej jest taka, że postawiła na wodór, wodór jako nośnik energii. Z założenia wszystkich planów Unii Europejskiej wynika, że aż do roku dwudziestego, dwudziestego, trzydziestego będziemy zużywać już aż dwadzieścia milionów ton wodoru i będzie, będziemy mieli już rozbudowane elektrolizery do mocy czterdziestu gigawatów. Prężnie, prężnie Unia Europejska działa, bo jest to około trzydzieści pięć procent globalnych inwestycji dzieją się w Unii Europejskiej. Powstają i są realizowane projekty wodorowe. Także Unia Europejska oprócz tego, że naciska pod względem regulacyjnym na, na wprowadzanie tego zielonego wodoru, to także wprowadza programy, które mają na celu um, dofinansować działania, czy to badawczo-rozwojowe, czy infrastrukturalne właśnie w tym obszarze. Z tego sprawę, że wodór na terenie Polski dopiero raczkuje. Mamy co prawda jednostki naukowo-badawcze, które prężnie działają. Mamy też firmy, które wdrażają czy to elektrolizery, czy magazyny wodoru. Natomiast jest to wszystko na bardzo wczesnym etapie rozwoju. Stąd też, też powiem to przy naszych realizacjach, znów to powtórzę, de facto mamy tylko jeden komponent z, w naszych instalacjach z terenu Polski. Czyli tego wodoru, który wytwarzamy przez reforming parowy i mamy bardzo duży ślad węglowy, ponieważ jesteśmy trzecim producentem w Unii Europejskiej i piątym na świecie. Także Polska jako kraj, podkreślę to jeszcze raz, ma doświadczenia wodorowe, natomiast, natomiast potrzebuje zdobyć i wytworzyć te kompetencje w tym wodorze zielonym, czyli wszystko to, co jest odparte, oparte na O Z E.
Witam Państwa serdecznie. Ja nazywam się Arkadiusz Orlikowski. Koordynuję sprzedaż w firmie Ścieki Polskie. Ja powiem parę słów o tym, jak wspomniała Agata, jak wygląda gospodarka wodno-ściekowa w Polsce. Być może niektóre liczby są Państwu znane, być może niektóre będą dla Państwa nowością. Proszę Państwa, no generalnie wszyscy wytwarzamy ścieki, wszyscy wytwarzamy odpady, odpady komunalne, natomiast skoncentrujmy się na odpadach wodno-ściekowych, które funkcjonują w każdym gospodarstwie domowym. Jeżeli jest to gospodarstwo skanalizowane, no to nie ma problemu z odprowadzeniem tych ścieków. Jeżeli jest to gospodarstwo posiadające przydomowe oczyszczalnie lub zbiorniki bezodpływowe, tak zwane szamba, no to wygląda sytuacja troszeczkę inaczej.
Proszę Państwa, proszę zauważy, zauważyć taką rzecz. Nie mam tutaj lasera. Po lewej stronie ta zielona tabelka, osoby to używają około czterdziestu milionów metrów sześciennych wody rocznie. Proszę Państwa, ilość ścieków odprowadzanych do oczyszczalni to trzydzieści metrów. Co się z tym dzieje? Lądują na polach, w lasach i później właśnie wychodzi sytuacja taka, jak wspomniałem na początku prelekcji. Dojeżdżamy na kąpielisko nieczynne z powodu wykrycia bakterii.
Kapitału społecznego. To tym się zajmujemy w zespole trzy W, a w praktyce co to oznacza? Oznacza to tworzenie takiego miejsca, <clears throat> które będzie bezpieczne, które będzie zaufane dla przedsiębiorców, dla nauki, dla samorządu, dla szeroko pojętej administracji, dla instytucji rozwojowych. My tworząc ideę pytaliśmy o to, czego brakuje i naukowcom, i administracji, i biznesowi. I często padała odpowiedź, że właśnie takiego integratora, kogoś, kto swoim prestiżem, kto swoim, swoją mocą sprawczą gdzieś nada rozpędu tym działaniom i połączy te, te różne obszary e, takiej działalności gospodarczej i społecznej. Współpracujemy w tym momencie oficjalnie z ponad dwustoma organizacjami. To są różne organizacje, bo to są i stowarzyszenia, ale to jest głównie biznes, startupy, administracja samorządowa. Bardzo wiele instytucji rozwojowych, też międzynarodowych instytucji rozwojowych, które są z nami i tworzą ten system trzy W. Mówiąc o tych naszych trzech zasobach szerzej, ja powiem najszerzej o wodzie, bo ta woda rzeczywiście jest szalenie w tym momencie ważna. Nie tylko z tego względu, że w Polsce tej wody coraz bardziej brakuje i rokrocznie mamy suszę. Te susze w latach dziewięćdziesiątych i początku dwutysięcznych występowały mniej więcej co pięć lat. W tym roku, w tym momencie częstotliwość jest już co dwa i pół roku, natomiast od dwa tysiące osiemnastego roku do roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego co roku mamy suszę. Torfowiska to bardzo e, ważny, ale też bardzo zaniedbany w ostatnich latach obszar, e, który odpowiada za, e, za naszą wodę. Państwo widzą przed sobą mapę Polski i to jest mapa mokradeł i te zielone obszary to są właśnie mokradła. Tych mokradeł w skali kraju jest osiemnaście procent, czyli osiemnaście procent powierzchni Polski to są mokradła, z czego osiemdziesiąt procent taką rolą naturalną mokradła jest, czy bagna jest to, żeby akumulować w sobie dwutlenek węgla, wychwytywać go z atmosfery. Natomiast jeżeli to osuszymy, to niestety mamy emisję. I te emisje Państwu Zaznaczyłam, to wartość jest trzydzieści trzy i dziewięć dziesiątych megatony. To jest źródło ministerialne, to jest raport z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Że Bełchatów emituje tyle samo C O dwa rocznie, ile te mokradła osuszone. To jest dokładnie ta sama, ta sama wartość. Bardzo dużo wiedzy i takiej praktyki przewidziane w tym programie. Jeżeli Państwo będą zainteresowani, to ja zapraszam do rozmowy czy ze mną, czy w regionach z koleżankami i kolegami, którzy są gdzieś odpowiedzialni też za relacje. W dzisiejszej konferencji spotkaliśmy się z przedstawicielami samorządów, biznesu oraz nauki pod szyldem trzy W, czyli inicjatywy tworzonej przez zespół powołany w Banku Gospodarstwa Krajowego. Inicjatywa trzy W to inicjatywa łącząca zarówno przedsiębiorców, startupy, naukowców, innowatorów oraz samorząd, administrację i instytucje rozwoju wokół bardzo ważnych tematów takich jak ochrona wody, gospodarka wodorowa czy zastosowanie nowoczesnych ultralekkich materiałów węglowych. Na dzisiejszej konferencji zgromadziliśmy przeszło osiemdziesięciu partnerów z regionów mazowieckiego, łódzkiego oraz podlaskiego i mieliśmy możliwość dyskusji na tematy gospodarki wodorowej, transportu niskoemisyjnego oraz gospodarki wodno-ściekowej.